Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Dzisiaj jestem przy popołudniowym odpasie. Byki mi tutaj coś wariują, biegają, muszę im jeszcze naścielić. Mam tylko do rozdania siano kiszonkę, trochę ponaścielam, więc szybki odpas popołudniowy. I dzisiaj wam coś pokażę. Jak możecie zobaczyć na załączonym obrazku, spadł śnieg, powrót zimy u nas. Azoty powysiewane, a tutaj zima wróciła. Dziś teraz to już jest tego śniegu praktycznie niewiele, bardzo mało. Pewnie jutro już go nie będzie, chyba że przymrozi w nocy. Ale rano było zdecydowanie więcej. No i rano się obudziłem, samochód zasypany i ten śnieg sypał. Tak jak powiedziałem wcześniej, azoty zostały wysiane, więc dzisiaj wam trochę powiem moje zdanie jak na temat azotów, czy to źle zrobiliśmy, czy nie, źle nie zrobiliśmy. Każdy ma jakieś tam swoje zdanie na ten temat i ja wam przedstawię, jakie jest moje zdanie. Tak więc jesteśmy już pod wiatą, gdzie stoją nasze resztki pozostałości nawozu. Tutaj zostały nam raz, dwa, trzy, 5 big bagów po 600 kg, więc 3 tony. Więc tak idealnie, żeby porozsiewać jeszcze po 100 kg w drugiej dawce. Tak reasumując tą pierwszą dawkę, wyszło po 300 kg saletry na rzepak i po 200 na zboża, pszenicę, nie, na pszenicę, sorki, pszenicę też 300 kg, ponieważ chcieliśmy ją dokrzewić wiosną, bo ona była po prostu późno siana po buraka i po kukurydzy, więc potrzebowała trochę na start więcej tego azotu, żeby po prostu się rozkrzewiła. No i tak już planujemy tylko po 100 kg uzupełnić. Rzepak już będzie miało wystarczająco, tak mi się wydaje, zwłaszcza że też na jesień dostał. Ta pszenica też wystarczy i tyle. A jęczmień to już w ogóle najmniejsze wymagania co do nawozu ma, więc to nam zostało i to tylko pójdzie już na zasiewy, które były wiosną, jesienią. Będziemy musieli dokupić sobie jakiś nawóz na buraki, do tego kukurydza, no i słonecznik. Słonecznik wiadomo dużo nie potrzebuje, więc tam saletra pójdzie na ten, więc trochę ton jeszcze będziemy musieli dokupić. Na kukurydzę planujemy sobie wysiać mocznik, wszystko w jednej dawce. Buraki, saletrzak plus saletra i słonecznik z saletra, chyba że jeszcze tam kornkali dokupimy, ale no szkoda trochę pieniędzy przy tej cenach, zwłaszcza że nie zapowiada się dobrze kolejny rok, więc ponieważ kupujemy nawozy, wszystko drogie, środki, wszystko w porównaniu do zeszłego roku bardzo poszły w górę, a prawdopodobnie będziemy sprzedawać za zdecydowanie mniejsze pieniądze niż to było w zeszłym roku, więc ten poprzedni rok, ja tak twierdzę, że jeszcze nie był taki zły, ale kolejny może być zdecydowanie gorszy. Pytanie, co będzie w następnych latach, czy te nawozy potanieją. Ja stwierdziłem tutaj z tatą, że nie będziemy kupować nawozu już po żniwa w tym roku, tylko sobie poczekamy do przyszłego roku, do po prostu lutego. Tak straszyli, że nie będzie, dlatego też <laughs> zdecydowaliśmy się kupić, trochę daliśmy siebie się zmanipulować niepotrzebnie, ale niestety tak to bywa. Ci, co mieli twardsze nerwy, to zwyciężyli na tym. My na szczęście jeszcze większość swojego płodu sprzedaliśmy w żniwa za dobre pieniądze, rzepak poszedł w żniwa, jęczmień za 1350 poszedł, pszenica no trochę słabiej, bo to sprzedawaliśmy w grudniu i częściowo w styczniu. Jeszcze nie była tak tragiczna jak teraz, ale no w porównaniu do żniw było trochę niżej, ale też nie było jakoś, mówię, źle. Jęczmień bardzo dobrze sprzedaliśmy, chociaż jeszcze mamy w binie z 20 ton, którego niestety tutaj w okolicy nie idzie sprzedać póki co. Mieszalnie dopiero będą w przyszłym tygodniu coś tam mówili, żeby dzwonić, więc będę dzwonić się pytać. Rzepak też kukurydza za bardzo dobre pieniądze przyszły. No i burak oczywiście, że też fajnie, więc mówię, jeszcze chociaż to nas uratowało, że w miarę za dobre ceny sprzedaliśmy i kupiliśmy ten drogi nawóz, ale mniejsza z tym, nie ma co już gadać. No i jak wiecie, wysialiśmy sobie 1 marca na rzepak, 2 na zboża, poszli tak rozłożyliśmy sobie na 3 dni, rano jeździliśmy sobie jakby przymrozki po prostu. I tak wiecie, na spokojnie, powoli sobie to rozwieźliśmy na każde pola. Niektórzy czekają. Ja tak się zawsze trochę z tego śmieję, ponieważ ci, co sieją wcześnie, zawsze od razu, gdy można wiać w te pola, śmieją się z tych osób, którzy czekają, a ci, co śmieją, ci, co czekają, się śmieją z drugich, więc takie trochę to jest dziwne i śmieszne jak dla mnie, ale twierdzę, jak to nazwy kanału, każdy robi po swojemu, każdy ma jakieś swoje szkoły, każdy ma jakieś swoje przekonania i tak dalej. Ja twierdzę, że i tak w sumie też na jakiś tam oglądam sobie na YouTubie jakieś wykłady różnego rodzaju, jakieś podcasty gdzieś tam na uczelniach mówią, że po prostu azot powinien czekać na roślinę, a nie roślina na azot. Tak więc dlatego też tak wcześnie warto ten nawóz wysiać, dlatego też my tak po prostu, gdy to jest możliwość i gdy jest możliwość, po prostu próbujemy to wysiać. W zeszłym roku trafiliśmy inne, oczywiście poprzednie lata były zdecydowanie lepsze na to, ponieważ była normalna ta pogoda. Czy normalna, może nie, czy normalna, ale po prostu wysialiśmy pierwszego i było tak stopniowo wiosna się robiła. W zeszłym roku wysialiśmy, przyszły mrozy, nieduże mrozy, to jeszcze sucho. Drugą dawkę dostaliśmy trochę po 2 tygodniach, więc mogły być jakieś tam Chociaż było, wiecie, nie było też wysiane na zamarzniętą glebę, a ta nawóz się rozpuści ładnie. I to nie jest tak, że się zmył gdzieś i tak dalej, więc tu jest taka sama zasada. Wysialiśmy sobie, były fajne warunki, rano mróz, dzień było ładnie plusowo, więc ten nawóz przez dzień ładnie się rozpuścił. Na drugi dzień nie było widać kulek. On sobie w tej ziemi tam jest i przyszły później śniegi oczywiście, śniegi. Gdzieś czytałem sobie w internecie, że musiałoby chyba spaść 20 cm śniegu, żeby jakieś tam straty tego azotu były, to jeszcze w śladowe ilości tak naprawdę, więc tutaj wydaje mi się, że nie stracimy tego, przecież tego azotu. Niektórym się wydaje, że to całość pewnie 70% pójdzie, gdzieś tam spłynie, no ale no wszyscy mówią, że tak po prostu nie jest. Przegadałem też <clears throat> z osobami, którzy się po prostu lepiej na to znają, mają większe doświadczenie i twierdzą, że po prostu tak nie będzie, że ten śnieg, co tu spadł, no to praktycznie zerowy jest, no nie ma tam jakichś gwałtownych, dużych opadów, tylko po prostu ładnie sobie tam sypie, topnieje, trochę przymrozki, więc po prostu, a zwłaszcza, że na przyszły tydzień zapowiadałem już plusowe temperatury, właśnie 11-12 stopni, gdzieś tam Kraków dzisiaj już 9 stopni, więc inne części Polski są zdecydowanie cieplejsze dzisiaj, ale u nas zapowiadają w przyszłym tygodniu, więc azot już jest i po prostu jak rośliny, jak przyjdzie ciepło, po prostu te rośliny już mają ten azot i nagle liczę na to, że <laughs> wystrzelą po prostu jak z armaty, to może za dużo powiedziane, ale po prostu mają już ten azot, a tak zanim później znowu zacznie działać, te rośliny dostaną. No, nie wiem, piszcie sobie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Każdy ma wasze pewnie jakieś zdanie, więc jestem ciekawy waszego zdania na ten temat. No, tak więc to jest chyba wszystko na tym filmie, co chciałem wam powiedzieć, jakie jest moje zdanie. Moje zdanie takie, że po prostu siać jak najwcześniej, żeby ten azot czekał na tą roślinę. Strat jakiś tam nie powinno z niego być. Powiem wam szczerze, że liczyłem już na lepszą pogodę i żeby już tego błota po prostu nie było, żeby już to się skończyło, ale niestety przyszła zima, przyszło śniegu i znowu zaczynamy ten sam proces od nowa. Puszczanie mrozu, błoto <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy z tatą załamani, po prostu załamani, ale nie ma co. Sami możemy sobie winni być, zamiast sobie utwardzać, to po prostu zamiast kupić maszynę, to mogliśmy utwardzać. Więc sami siebie powinniśmy być na nas sami powinniśmy być po prostu źli. W zeszłym roku już nie. No, jedyny plus tego wszystkiego, że nie będzie tak sucho jak w zeszłym roku, tą wczesną wiosną, bo w zeszłym roku było po prostu Sucho, sucho, ale z drugiej strony też tak mówią, że jak jest sucho, to rośliny się zboża, rośliny po prostu przez to sobie system korzeniowy mają większy, głębszy, przez to, że szukają tej wody głębiej, przez to się rozwija ten system korzeniowy, które lepiej później wytrzymują dalszą część tam suchego roku. Po prostu jak jest za dużo opadów, to po prostu się system korzeniowy rozleniwa, tak można powiedzieć. Dobra, krótki film, zapraszam do subskrypcji osoby, które nie subskrybują kanału, żeby na bieżąco, ponieważ czekamy na wiosnę, aż będzie tych filmów zdecydowanie więcej. Do komentowania też, bo jestem ciekawy waszego zdania.